Czy wiesz, że w Polsce jest około 500 tysięcy różnego rodzaju przyczep? A to, że mniej więcej połowa samochodów jeżdżących po polskich drogach wyposażona jest w hak holowniczy? Może i połowa, ale to auto nie. Jeszcze nie. Cześć! Cześć! Dzień dobry. Niedługo zaczynają się wakacje i bardzo wielu Polaków znów ruszy w drogę ze swoimi przyczepami kempingowymi oraz bagażnikami rowerowymi. Jak to się dzieje, że Polacy tak je uwielbiają? Cóż, zapewne ma to związek z połączeniem wolności, przyjemności podróżowania z rodziną i komfortu. Na co trzeba zwracać uwagę, kupując hak holowniczy? Przy zakupie haka holowniczego ważne jest pytanie, do czego będziesz go używać. Czy chcesz go używać z przyczepą kempingową, czy chcesz go używać z bagażnikiem rowerowym? Albo przyczepką. Hak holowniczy stanowi ważne połączenie między ciężkim obiektem za Twoim samochodem, a Tobą i Twoją rodziną w drodze na wakacje. To połączenie musi być dobre. Istotne jest bezpieczeństwo, a ponadto ważne jest, aby uwzględnić komfort użytkowania. Być może warto wybrać hak demontowany, o który nie będziesz obijać sobie kolan, gdy go nie używasz. Czy wszystkie haki holownicze są takie same, czy też istnieje bardzo wiele różnic? Hak holowniczy składa się z trzech elementów: samego haka, czyli kawałka stali, wiązki, czyli przewodów łączących hak z układami elektronicznymi pojazdów. Oraz belki mocującej. Tylko tutaj mamy w magazynie 2000 artykułów, 2000 różnic, które wynikają przede wszystkim z wybranego modelu samochodu. Oprócz tego wyróżniamy kilka wariantów. Stały hak holowniczy, hak demontowany, a dla niektórych pojazdów istnieje także hak chowany. Czy mogę po prostu kupić hak holowniczy i samodzielnie go zamontować? Nie. Dla Ciebie hak holowniczy to kula wystająca spod zderzaka, jednak za nią znajdują się inne elementy. Choć niektórzy użytkownicy montują hak samodzielnie, 98% użytkowników zleca montaż wykwalifikowany. Certyfikowanemu warsztatowi. Na naszej stronie internetowej można znaleźć odpowiedni model haka, podając markę, model i rok produkcji swojego samochodu. Wtedy wyświetla się cena, a często można od razu umówić się na wizytę w certyfikowanym warsztacie samochodowym. Czy zwykłe prawo jazdy uprawnia do holowania czegoś za samochodem? Dozwolone jest holowanie za samochodem przyczepy do 750 kg lub stworzenie kombinacji pojazdów, która waży łącznie nie więcej niż 3500 kg. Rozumiem, że tutaj odbywają się też testy haków holowniczych. Zgadza się, tutaj projektujemy, produkujemy i testujemy haki holownicze. Jeśli chcesz, mogę ci je pokazać. Okej, z przyjemnością. Nieczęsto trafia mi się taka okazja. Widzę, że wszystko tu wibruje. To nasze pomieszczenie do testów. Właśnie tu torturujemy nasze haki holownicze. Hak często jest używany przez 20-25 lat w najróżniejszych okolicznościach: z przyczepami do przewozu koni, przyczepami do łódek, czy bagażnikami do rowerów. Co my próbujemy osiągnąć? Zmierzyliśmy, jakie są praktyczne obciążenia podczas użytkowania, i ujmujemy je wszystkie w bardzo krótkim programie. Przed przekazaniem do produkcji każdy hak holowniczy jest tu testowany od 48 do 96 godzin w ciężkich, najbardziej ekstremalnych warunkach. I to dzieje się tutaj. I to dzieje się tutaj. Przed chwilą wspomniałeś o bagażniku rowerowym. Czy w przypadku haka holowniczego istnieje różnica między holowaniem a wytrzymywaniem nacisku? Oczywiście. Hak holowniczy od dawna jest przeznaczony do holowania, a to oznacza obciążenie poziome pochodzące od przyczepki czy przyczepy samochodowej. Obecnie jednak 60-70% haków holowniczych jest używanych głównie z bagażnikami rowerowymi. Jak można sobie wyobrazić, powstaje przy tym obciążenie pionowe. Dlatego tutaj testujemy haki pod kątem obciążenia pionowego. Mamy także maszynę, którą nazywamy Carlos 3D. To stanowisko pomiarowe, na którym testujemy haki holownicze w trzech wymiarach czyli zarówno pionowo, jak i poziomo. To pozwala nam symulować użycie bagażnika rowerowego. Jaki ciężar może holować przeciętny hak holowniczy? To dobre pytanie, bardzo często je słyszymy. Testujemy maksymalne obciążenie haków holowniczych, ale tak naprawdę maksymalna ciągnięta masa i ładowność zależą od pojazdu, czyli od samochodu. W dowodzie rejestracyjnym można znaleźć maksymalną masę przyczepy, a w instrukcji obsługi samochodu maksymalną ładowność. Czy zdarza Ci się jeździć na wakacje z przyczepą kempingową? Okej. Okay. Ten bagażnik dobrze się trzyma, prawda? Trzyma się na mur beton. Trzyma się na mur beton. Czyń honory! Proszę? Wystarczy go zatrzasnąć? Zatrzasnąć i odjeżdżać. To tyle, prawda? I jest zamontowany. Już jest zamontowany, świetnie. Dobrej drogi. Udanych wakacji. Dziękuję.